Redmond przedstawia www.multicooker.com.
Firma Redmond przedstawia Multicooker M90E. Multicooker przygotuje setki smacznych i zdrowych dań, a Ty zaoszczędzisz swój cenny czas. Multicooker Redmond to urządzenie, którego nie musisz doglądać w trakcie przygotowywania potraw. Od teraz nie będziesz tracić wielu godzin na gotowanie. Zapomnij też o niezdrowych półproduktach. Z Multicookerem Redmond zaoszczędzisz swój czas, a na Twoim stole zagoszczą tylko zdrowe i zróżnicowane dania przygotowane z naturalnych składników. Jeden kompaktowy Multicooker M90E zastępuje kuchenkę, piekarnik, wolnowar, jogurtownicę, wypiekacz do chleba i parowar. Bez wątpienia Multicooker zaoszczędzi Twoje pieniądze i przestrzeń w Twojej kuchni. Korzystanie z Multicookera w znacznej mierze zmniejszy również Twoje rachunki za energię elektryczną, gdyż jest urządzeniem, które zużywa minimalną ilość energii elektrycznej. Multicooker został wyposażony w 17 programów automatycznych, z których pomocą szybko i wygodnie przygotujesz warzywa na parze, duszone i smażone dania, a także zupy, przystawki, desery, domowe wypieki, różnorodne napoje, jogurty i wiele innych. Wśród nich znajduje się również ustawiany ręcznie unikalny program Multicook. Do Ciebie należy regulacja temperatury od 35 do 170 stopni Celsjusza oraz czasu przygotowania od 5 minut do 12 godzin. Wybierz odpowiednie parametry i przygotuj swoje ulubione danie, oryginalny przepis z internetu lub danie według Twojego autorskiego przepisu. Z pomocą programu Multicook przygotujesz również dania z użyciem technologii Sous Vide. Co wolisz na obiad? Lekką zupę warzywną czy sycące drugie danie? Multicooker sprawi, że gotowanie Twoich ulubionych dań stanie się łatwe i przyjemne. Z Multicookerem M90E przygotujesz lekkie dania dietetyczne na parze. Warzywa, ryby lub mięso włóż do specjalnego naczynia. Wstaw do misy Multicookera i wybierz program Steam. Tak samo przygotujesz apetyczny pilaf, pizzę oraz jogurt. Jeśli zechcesz upiec chleb pełnoziarnisty, bezglutenowy lub klasyczny biały, to skorzystaj z programu Bread. Wystarczy, że włożysz ciasto do misy, a Multicooker wykona cały cykl przygotowania chleba, od wyrastania ciasta do wypieczenia chleba. Multicooker gotuje automatycznie. Wybierz przepis z bogato ilustrowanej książki kucharskiej, włóż składniki do misy i ustaw odpowiednie parametry. Resztę zrobi Multicooker M90E, a Ty będziesz delektować się pysznymi daniami. Szeroki zakres możliwości Multicookera został uzupełniony kilkoma funkcjami, które powodują, że model M90E jest jeszcze wygodniejszy w użytkowaniu. Dzięki funkcjom Time Delay, Reheat oraz Keep Warm opóźnisz start danego programu, aby danie było gotowe na określoną godzinę. Podgrzejesz danie oraz podtrzymasz jego temperaturę po przygotowaniu.
Model M90E został wyposażony w funkcję wyłączania podgrzewania. Ta funkcja jest nieoceniona, jeśli przygotowujesz danie, którego nie trzeba podgrzewać, na przykład jogurt. W multicookerze Redmond M90E zastosowano technologię ogrzewania 3D. Elementy ogrzewające znajdują się na spodzie, na górze oraz na ściankach bocznych. Dzięki temu potrawy pieką się równomiernie ze wszystkich stron, a składniki zachowują cenne dla nas witaminy i substancje odżywcze. Misa multicookera M90E o pojemności 5 litrów jest pokryta powłoką antyadhezyjno-ceramiczną, dzięki czemu nie wymaga użycia dużej ilości oleju. A jeśli dbasz o swoją figurę, to możesz całkowicie zrezygnować z oleju. Powłoka misy ma doskonałe właściwości przewodzenia ciepła. Misa jest niezwykle prosta w utrzymaniu. Można ją myć zarówno ręcznie, jak i w zmywarce. Oprócz misy w zestawie z multicookerem znajduje się pojemnik do przygotowania potraw na parze, koszyk do przygotowania frytek, pojemnik z podziałką oraz łyżka i chochla. Do zestawu została dołączona książka kucharska 100 przepisów opracowana przez profesjonalnych kucharzy firmy Redmond, z której pomocą przygotujesz smaczne i zdrowe dania. Aby zwiększyć zakres swoich możliwości kulinarnych i sprawić, że gotowanie będzie jeszcze przyjemniejsze, możesz dodatkowo nabyć inne akcesoria do gotowania. Do modelu M90E przygotowaliśmy komplet słoiczków do jogurtu, uniwersalny szynkowar do przygotowania kiełbas domowej roboty, rolat oraz innych dań z mięsa i ryb, a także szczypce do wyjmowania misy z multicookera. Jeśli multicooker, to tylko Redmond.
Redmond. Fachowiec w Twojej kuchni. Dostępne na www.multicooker.com.